Witam wszystkim, z tej strony Gameplay Mix i dziś specjalny gameplay. Gra Serious Sam trzy z dwa tysiące dwunastego roku, najnowsza edycja. Zaczynamy.
Let's hope they can read a map.
Gra po angielsku i w części rosyjsku, ale poradzimy sobie. Co tutaj na początek? Jakieś ręce.
Shit!
Jakiś potworek.
You ought to be more careful. No putting eye out.
Widzowie młodsi lepiej niech nie oglądają. Taka uwaga. No nic. Idziemy dalej. Tutaj młotek. Zabierz młotka. Mamy młotek.
Give me some skulls and one of these, and it's a party.
Mhm. Idziemy dalej.
Stone, it's Quinn.
O.
We picked up a mayday from Miller. Give me a sit rep.
The chopper's foobarred. I ended up a few blocks away. I'm gonna rendezvous Alpha now.
Stone, how many times do I have to tell you to wear your seatbelt?
Eat me, Rodriguez. What's your twenty?
We're in front of the museum. You know, where we're supposed to be. Where the hell are you?
Stay put. I'm on my way.
Roger that.
Idziemy, idziemy. Ło, jednorożec.
What are you looking at?
<laughs> O kurwa, ale mutant. Chodź no tu, zabiję cię, chodź, chodź. Dawaj. Nie no, zjemy, co to, dopalacz jakiś? Szu. Sterydy, tigery. Biegam jak pojebany. O, tu coś wyskoczy. Bum, kurwa, kabum. Idziemy dalej. O, znowu jakiś potworek, bum. Coś mnie nie lubią te potwory. Jeszcze jakiś. Ty. No i ty. Ciebie zabiję, tak. Stykło? Stykło. Idziemy dalej. No, tigery sobie darujemy już. Jestem na sterydach porządnie zmutowany to. Zapierdalam już. O, co jest?
Stone, come in. Where are you?
O kurwa, to jest
Rodriguez, I told you I'll be there in a minute.
It's Jones.
jakiś chwyt.
Rodriguez took... Oh, Jesus Christ!
Co jest?
Oh, shit.
Mhm. Super gierka się wydaje. Fajne efekty. Ale przydałaby się jakaś broń. O, co to? O kurwa.
Smashing.
Idziemy dalej. No, czyż gra się przycięła? Czemu? Aha. O lol, mam cię zabić? Bo tym młotkiem nie dostanę. O, dawaj tu, chodź tu, chodź. Zniszczę cię, dawaj. Jesteś kozak? Chodź. No, uciekasz, boisz się. Wiedziałem. No, nie będę go tym razem bił, później go złapę. Młotkiem bym go zabił, tymi rękami bym go zabił. Tymi rękami. Dobra, idziemy dalej. Co jest? No, ściana mi się za tego dała. Chamstwo. Ju. A, obstrzeliwują mnie. Ciebie zabiję. Ciebie. Bez ciebie to żyć nie mogę. Jak cię nie zabiję. Bum. Flaki wam powyskakuje. O, zniszczę was. Bum. O, dwóch za jednym? A nie. Sporo tej krwi trochę. Dobra, idziemy dalej. Cyk, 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 cyk. Pistolet. A poradzę sobie bez pistoleta. A nie, wezmę sobie.
Mister Smith, Mister Wesson, glad you could make it.
Bum. Udzie. Osiem strzałów tylko. Trzeba oszczędzać. Jakiś zjeb? Gdzie jesteś? O kurwa. Bum! No, no, no. A to amu mam. Dobra. No coś nie reaguje. Bum. Tym cię będę niszczył. No coś wytrwały. Kurde. Padnij. No buty, cały magazynek i ten jeszcze stoi. Ej, bo ja też nie mam tyle życia, żeby się z tobą bawić. Padły się. No co ty chcesz? Ile jeszcze masz? Jezus, nie da się go zabić, trzeba spierdalać. No super. No co za down. Gram na... Mm, nie amatorze czy coś tam, tylko na najwyższym poziomie, może dlatego jakoś inaczej trzeba go zabić, ale ja nie mam zbyt dużo życia. Trzeba by się gdzieś schować, czy coś napić się. Kurwa no. Bum. Nie mam życia tyle, no. Kurwa. Nie rozumiesz? Co ty się tak uczepiłeś mnie? Nic cię zabić, nic cię za zjeść.
Coś spierdolić i tyle. No game over, nie ja pierdolę. No nic, koniec mojego gameplaya. Nagram kolejne odcinki. Pozdrawiam. Subskrybujcie, łapka w górę. Wbijajcie na moją stronę w opisie. Dzięki, pozdrawiam. Do zobaczyska.